No, przygotowania do ampów były bardzo mocne. Graliśmy na akurat tej hali, mamy przyjemność grać również na sekcji AZS-u. Również trening fizyczny, trochę mentalny. Było ciężko, ale dzięki temu odnieśliśmy bardzo fajne wyniki.
Właśnie mieliśmy tą przyjemność, że mogliśmy trenować na sali, na której rozgrywały się zawody, co było dużym plusem, ponieważ znaliśmy warunki i tak dalej. Aczkolwiek warunki na zawodach były ciężkie przez temperaturę i inne takie czynniki. No to dzisiaj definitywnie ostatni mecz z Lublinem, którego skład no to byli zawodnicy głównie z Superligi. I właściwie wszystkie drużyny, z którymi przegraliśmy, no to byli zawodnicy superligowi. Dawaliśmy z siebie wszystko cały czas, właściwie mecze, w których mieliśmy szansę wygrać, że tak powiem, no to wszystkie wygraliśmy, że tak powiem, nie odpuściliśmy żadnego pojedynku. Wspieraliśmy siebie nawzajem i jakby to zaważyło nad tym szóstym miejscem.
Trenowaliśmy bardzo ciężko, zarówno w klubie z Adamem, jak i przychodziliśmy na sekcję tutaj na PZTS, gdzie trenowaliśmy m.in. z Kubą. Przygotowania były ciężkie, ale myślę, że zaprezentowaliśmy się bardzo dobrze i szóste miejsce jest bardzo dobrym wynikiem, jak dla nas.
Byliśmy nastawieni na walkę, miałyśmy bardzo ciężką grupę i wiedziałyśmy, że musimy się spiąć. Niestety nie udało się. To dzisiaj afterek po zawodach.
Tak, dokładnie.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie.